Tada! Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym materiałem. Dostałam ostatnio zlecenie na wykonanie dwóch tych samych portretów na płótnie, a w związku z krótkim terminem oddania postanowiłam zmierzyć się z akrylami. Bo niestety miałam niecały miesiąc na wykonanie zlecenia i to na farby olejne troszkę za mało, więc czy lubię akryle, czy nie, musiałam podjąć się wyzwania. Zanim przystąpiłam do pracy, przecedziłam wszystkie farby akrylowe, jakie miałam w zanadrzu i wybrałam te, które były w najlepszym stanie, stanie ciekłym. Przed malowaniem wykonałam sobie szkic ołówkiem i przygotowałam miejsce pracy. No i tu szmatka, paleta zdewastowana lutownicą do pirografii, dwa pojemniki i farby akrylowe. Wybrane farby przejrzałam pod kątem kolorystyki, tak aby pasowały do tej na zdjęciu. Kolorów wybrałam niewiele, ponieważ im mniej kolorów, tym łatwiej jest zapamiętać mi jakie z którymi mieszałam i przełożyć to samo na drugie płótno. Oczywiście zawsze przy rysowaniu i malowaniu puszczam sobie serię przedziwnych filmów, żeby sobie coś leciało w tle i tym razem padło na Hellraisera. A to taki horror z lat osiemdziesiątych, ale z tego co widać tych części było sporo i zaczęłam się zastanawiać, czy oby na pewno chcę sobie to zrobić. No bo wiecie, krew, flaki i wszystko. No i od razu zaspoileruję, że połowa z tych pozycji była niedostępna, więc stwierdziłam, że a niech ci będzie. Z tego co widzę, to pierwsza część z osiemdziesiątego siódmego roku, no i zobaczymy, jak sobie poradzę z poziomem efektów specjalnych. Uwaga, klikam. Klikam jeszcze raz. I jeszcze raz. O, poszło. Dobra. Ale na pełny ekran nie daję, bo muszę widzieć zdjęcie do malowania. No, a żeby malowanie było bardziej komfortowe, postanowiłam użyć medium opóźniającego schnięcie do akryli. Ja pod tym względem bardzo nie lubię tych farb. Za szybko schną i nie mogę pracować w takim tempie, w jakim bym chciała.
Dlatego medium zawsze odrobinę pomaga. No a pracę zaczęłam od podmalówki. Potem postanowiłam zmienić farby na zestaw Akryli Campus. Całkiem fajne farby o ładnej gamie barwnej. No i z tymi farbami przystąpiłam do wykańczania obrazu. A dlaczego w ogóle robię podmalówkę? Ponieważ dzięki niej mogę farbą pokryć dokładniej płótno. Znika wtedy faktura płótna i obraz robi się nieco gładszy. Do malowania użyłam pędzli szczecinowych oraz syntetycznych, na zmianę, jak było mi wygodnie. Pięć pędzli o różnej grubości i wielkości. No, w tym oczywiście konturowy do detali. Najczęściej operuję w tym samym czasie dwoma pędzlami o podobnej grubości. Jeden do jasnych tonacji, a drugi do ciemnych. Dzięki temu nie muszę płukać pędzli zbyt często i medium starcza na dłużej. Praca z akrylami dla mnie nie jest łatwa, a upierdliwość tych farb nie zna granic. Ledwo co wyłożyłam kolory na paletę, a już były wyschnięte. No ratunku. Na szczęście nie jestem osobą, która łatwo się poddaje, więc krok po kroku i partia po partii szłam przez łąki, przez pola, pędzi fasola. No i tak sobie dziubdziałam, malowałam, wpadałam w depresję, czy to w ogóle się uda i czy jestem godna tych pędzli, którymi operuję. No, w międzyczasie ludzkie flaki i Herley, Hell, Hellraiser. Zdradzę, że warte uwagi są tylko dwie pierwsze części z lat osiemdziesiątych, a reszta to kaszana. Szkoda czasu. Więc puściłam sobie coś innego, nawet nie pamiętam co, ale przypuszczam, że kategorii D, a nawet Z, skoro już nie pamiętam, co to było.
No i powolutku zmierzałam do wykończenia pierwszego płótna. Całego procesu przy malowaniu drugiego nie nakręciłam, bo mój dysk krzyczał, że już zapomina i nie chciałam, aby dobrze żarło i zdechło. Kiedy wszystko już namalowałam, odstawiłam obrazy na jeden dzień do wyschnięcia. Farby wyschły wcześniej, ale zawsze daję sobie troszkę czasu na zapas, żeby się przegryzło, zanim przejdę do werniksowania. A z tym to koniecznie na zewnątrz, na przykład na balkonie, bo werniks strasznie śmierdzi, że nawet biedronka ucieka. A to taka dygresja teraz, bo zaczęłam się zastanawiać, czemu teraz biedronki są pomarańczowe, a nie rodowite polskie, czerwone i niegryzące. Iść, ciągle iść w stronę słońca. Może właśnie to słońce ją tak wypłowiało. No ale wracając do werniksowania. Rozłożyłam się z wszystkim na balkonie i wzięłam werniks błyszczący, bo taki lubię najbardziej. Nadaje się do farb olejnych, akrylowych, tempery i połysku i tak dalej. Do werniksowania używam pędzelka szczecinowego i nabieram werniksu prosto z buteleczki. Nakładam go, trzymając pędzel pod dużym kątem nachylenia, tak jakbym głaskała płótno. Staram się to robić delikatnie. Czasem się wkurzę. Powiedziałabym to brzydkie słowo, ale zaraz mnie zlinczują i będzie drama. Ogólnie farby akrylowe matowieją po wyschnięciu. Natomiast werniks radzi sobie z tym rewelacyjnie. Nie tylko nadaje lekkiego połysku, który jest charakterystyczny dla farb olejnych, ale i sprawia, że barwy stają się wyraźne i nasycone.
Werniks zawsze staram się nakładać grubą warstwą, a biorąc pod uwagę, że pogoda wtedy mi sprzyjała, byłam pewna, że wszystko wyschnie i wywietrzeje. Kiedy wydawało mi się, że już wszystko jest skończone, okazało się, że obrazy jednak nie będą oprawiane w tradycyjną ramę, więc musiałam zamalować dodatkowo boki. Timing kiepski, bo już było po werniksowaniu i jak tu teraz na nowo mieszać kolory, aby były idealnym przedłużeniem elementów obrazu. Tym bardziej, że na zdjęciu tych partii już nie miałam, ponieważ zdjęcie ucinało się w połowie każdej twarzy. Ale jakoś wybrnęłam, a brzegi na nowo zamalowałam werniksem. Klient zadowolony, ja też, no i to chyba najważniejsze. No i obrazy wyglądają bardzo fajnie. No a wy lubicie akryle? Może wolicie oleje? A może w ogóle farbami nie malujecie? Dajcie znać w komentarzach. No i do następnego.
Nia, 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 nia. Nia, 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 nia.